Cześć wszystkim! W tym odcinku porozmawiamy o różnych miejscach, w których mierzyłem promieniowanie. I niektóre były bardzo, jak to się mówi w slangu, gorące, czyli na przykład miejsca, gdzie wybuchły bomby atomowe, a niektóre będą zupełnie, zupełnie nieoczywiste i takie dziwne. Dobra, pierwsze co widzicie, to jest oczywiście Hiroshima. Ten budynek z tyłu, który tutaj widzicie, to jest budynek, który w zasadzie jedyny ocalały budynek podczas wybuchu bomby atomowej w Hiroshimie. Hiroshima generalnie była miastem z drewna, więc wszystkie te budynki po prostu momentalnie spłonęły. Natomiast niewiele było budynków właśnie betonowych. Jednym z nich był właśnie ten budynek, który tam widzicie z tyłu i on został zachowany na takie świadectwo pokazujące właśnie, jak niszczycielskie jest wybuch bomby atomowej. Chociaż w dzisiejszych standardach to prawie była taka pici petarda ten wybuch. I jak widzicie tutaj na liczniku, promieniowanie, jakie znajduje się w miejscu, w którym wybuchła bomba atomowa lat 70 temu, jest po prostu promieniowaniem tła. Czyli nawet jeżeli dojdzie do eksplozji bomby atomowej i wielkiego zatrucia danego terenu, to takie miejsca dość szybko, znaczy szybko jak szybko, no, ale w ciągu kilkunastu, kilkudziesięciu lat wrócą do normalnego użycia i po prostu promieniowanie będzie po prostu promieniowaniem tła. Niekoniecznie wybuch bomby atomowej może być jakby końcem danego miasta. Dla odmiany Hiroshima w zasadzie to jest jakby wybuch bomby atomowej stał się nowym początkiem Hiroshimy i właśnie takim miejscem, w którym kultywowana jest kultura, że broń atomowa to nie jest nic dobrego i należy raczej się jej pozbywać niż jej używać. Kolejne miejsce, które tutaj widzicie na filmie, to jest, słuchajcie, to jest tak samo moja wycieczka w Japonii i tym razem jesteśmy w okolicy Fukushimy. Myśmy byli tam nie bezpośrednio po katastrofie, ale kilka lat po tej katastrofie. Niemniej to było tylko kilka lat. Katastrofa w Fukushimie jest w zasadzie klasyfikowana tak samo jak katastrofa w Czarnobylu. Chociaż tak naprawdę to są dwie różne katastrofy. I wydaje się, że katastrofa w Fukushimie jest zdecydowanie mniej stratna. W takim znaczeniu, że Wpływ skażenia radioaktywnego jest minimalny w porównaniu z tym, jakie było w Czarnobylu, no bo w Fukushimie reaktory cały czas zostały, jakby osłony reaktora nigdy nie zostały otwarte. I oczywiście tam nastąpiło niszczenie prętów, stopienie prętów, zniszczenie tych reaktorów, tam kilka rdzeni się po prostu sypnęło. Ta elektrownia nigdy prawdopodobnie nie wróci do użytku przez długie lata. Tam woda z tej elektrowni wypłynęła, ale to wszystko jakby wynikało nie z samego problemu z elektrownią, tylko tego, że na elektrownię spadło 30 metrów wody. Znaczy po prostu przypłynęła fala 30 metrów po prostu i zatopiła elektrownię. Stąd jakby ta cała awantura i ilość osób, które zginęło w tej elektrowni, to są osoby, które nie zginęły od promieniowania, tylko osoby, które po prostu utonęły w wodzie. Po prostu bo przyszła tsunami. Tam na całym wybrzeżu zginęło kilka tysięcy czy kilkadziesiąt tysięcy osób. Po prostu utonęło w wodzie. A z samej radiacji bardzo niewiele. I jeżeli sobie tam popatrzycie, no to ja po prostu chodzę po tym terenie, który właśnie był w pewien sposób skażony. No bo tam ta elektrownia podczas właśnie, kiedy nie miała dostawy prądu, musiała wypuszczać parę wodną, puszczała wodę z siebie i ta para wodna powodowała właśnie, że rozchodziła się po okolicy skażenie radioaktywne, bo ta woda była radioaktywna. I ja tam chodzę i przymierzam się tym licznikiem Geigera i w zasadzie czasami niektóre miejsca minimalnie trochę powyżej tła wskazują. Czyli nie 0,1, tylko jest na przykład 0,3, 0,2, ale to są w zasadzie to są nieistotne różnice. Są miejsca na świecie, które z założenia mają 10 czy 100 razy większe promieniowanie po prostu jako promieniowanie tła. Tutaj tego nie widzicie. I ja jestem, słuchajcie, nie dotarłem na sam teren elektrowni atomowej. Tam po prostu nie miałem żadnego dostępu. Poza tym nie mogłem się dogadać w ogóle z taksówkarzem. Po prostu taksówkarze w Japonii nie potrafią mówić po japońsku, przepraszam, po angielsku. <laughs> A ja po japońsku nie potrafię, więc się nie byłem w stanie z nim dogadać, żeby mnie tam zawiózł bliżej, więc tylko z buta żeśmy poszli z moją Anią. No i doszliśmy mniej więcej jakieś 20 km elektrowni, czyli to już jest dość blisko. I widać w tej okolicy właśnie ogromną ilość takich worków, po prostu, że rząd Japonii podjął ciężki wysiłek, po prostu, że oni po prostu zebrali ileś ziemi z powierzchni, spakowali do worków i potem tą ziemię przechowują w worku, tak żeby po prostu, żeby odsłonić głębszą warstwę ziemi, do której nie nastąpiło skażenie. Bo pamiętajcie, że skażenie radioaktywne to najczęściej jest to po prostu pył, który grzęźnie w piasku.
I albo na przykład właśnie podczas oddychania. Właśnie po co się w elektrowni podczas katastrofy chodzi w maskach, żeby nie wciągnąć pyłu radioaktywnego w płuc, bo w płucach ten pył radioaktywny jest bardzo groźny. Z zewnątrz nie potrzeba. Strój ochronny do pracy w elektrowni to jest taki strój, który jest, możecie kupić go w polskim markecie. Tam jest napisane właśnie, że do malowania i do ochrony radiologicznej się nadaje. Czyli to jest taki po prostu papierowy strój chroniący przed farbą, ale jednocześnie przed tym pyłem właśnie radioaktywnym, żebyś można było po pracy go po prostu zdjąć i zamknąć w szczelnym pomieszczeniu. I widzicie tutaj, no 0,2, 0,3, no to jest cały czas promieniowanie tła. Tutaj nie ma jakichś dużych naświetleń. Za to widać na przykład zniszczenia, typu właśnie zniszczenia infrastruktury właśnie od tego tsunami. Widać inne elektrownie atomowe, które tutaj cały czas jeszcze działają, które właśnie nie miały tego takiego zniszczenia tak, że po prostu, że wyłączyły się generatory i nastąpiło stopienie rdzeni. Teren Fukushimy jest dość opuszczony. Tam w tej chwili ludzie w samej Fukushimie, tam blisko elektrowni, to jest strefa zamknięta, ale tam nie jest jakoś bardzo radioaktywnie. Tutaj w miejscu, w którym jesteśmy dalej, 20 km od elektrowni, żyją ludzie, ale ich jest niewiele, ale nie dlatego, że jest radioaktywnie, chociaż może część się na przykład wystraszyła tego, ale głównie tego, że po prostu infrastruktury nie ma, że po prostu, że tam, że ludzie stamtąd wybyli i nie chcą wracać i po prostu nie chcą tam przebywać. I to jest jakby przyczyna, dla której to wygląda trochę tak postdemonicznie, katastrofalnie te widoki są tutaj. Skażenia radioaktywnego nie ma. Nawet mierzycie tutaj, spróbujcie zmierzyć to promieniowanie z tych worków, które tam jest, to też to promieniowanie nie ma jakiegoś większego znaczenia. To jest cały czas są pomiary w tła. No, wiecie, jak macie licznik Geigera i 0,1, 0,3, to po prostu tak jest. Po prostu czasami macie więcej promieniowania tła, czasami mniej promieniowania tła i ta dawka się może tak zmieniać. Dopóki nie jest to jeden mikrosievert, to te pomiary trwać bardzo długo, żeby je uśrednić, bo tam po prostu jeżeli słyszycie, to ten licznik robi takie tryk, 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 czyli po prostu ilość impulsów, którą zlicza w ciągu tam sekundy czy kilku sekund jest bardzo nierównomierna, po prostu bo to wynika ze statystyki rozpadu atomowego i one po prostu są nierównomierne. Czasami się trochę więcej rozbije, czasami trochę mniej. O, zobaczcie, tutaj możecie porównać sobie właśnie profesjonalny licznik, który ma dużą tubę i ma jakieś większe uśrednienie czasu z takim moim licznikiem. I one, mówię, 0,1, 0,2, 0,3 mikrosiwerta różnicy. Czasem się zdarza i to po prostu wynika po prostu, że jeden licznik miał więcej szczęścia złapać jakichś tych właśnie cząsteczek, a inny mniej. Obstawiam właśnie, że te liczniki mają pomiar ten w dłuższym okresie czasu, dzięki czemu są w stanie pokazać właśnie większą cyfrę. Większą cyfrę, znaczy, przepraszam, więcej miejsc po przecinku. A żeby to zrobić, to po prostu trzeba przez długi okres czasu mierzyć i pokazywać. Czyli one nie pokazałyby jakby gwałtownej zmiany, jakby ktoś tam przyłożył na przykład źródło, to pewnie trzeba było czasu, zanim ono by wskazało coś więcej. Natomiast pokazuje średni, czyli najbardziej dokładny wynik. Ja, żeby coś takiego zrobić na tym ręcznym, no musiałem po prostu ściągnąć sobie z niego log i sobie po prostu potem postawić licznik w jednym miejscu, zapisać sobie log i potem sobie ten log tam w jakiś sposób uśrednić. Dzięki temu miałbym bardziej dokładny ten pomiar i z większą ilością miejsc po przecinku. On jest bardziej, ma takie urządzenie, które ma pokazać po prostu, czy w danym miejscu jest bezpiecznie, czy nie jest bezpiecznie. Jest absolutnie bezpiecznie. Znajdziecie miejsca, w których promieniowanie jest dużo, dużo większe, typu 10 razy, typu 100 razy. I zresztą w tym filmie to właśnie niedługo będzie widać. O i właśnie, teraz słuchajcie, kolejna rzecz, która nie jest dla wszystkich oczywista. Promieniowanie podczas lotu samolotem. Otóż, kiedy lecimy samolotem, to jak jesteśmy na Ziemi, to chroni nas przed promieniowaniem kosmicznym wielka, gruba warstwa atmosfery. Ale czym wyżej lecimy samolotem, tym ta warstwa jest coraz cięższa, coraz cieńsza, coraz cieńsza. No i samolot, kiedy jest na przelotowej, to w zasadzie większość atmosfery mamy pod spodem. I już nad samolotem zostaje już mniejsza część atmosfery, mimo że to tylko 10 km z tej atmosfery, którą liczymy sobie na przykład na 100 km powiedzmy, ale <laughs> właśnie ze względu na gęstość, na ilość atomów, która jest, to właśnie większość znajduje się pod spodem, a mniejsza część znajduje się na górze. I dlatego, jeżeli nad nami jest mniej atomów naszego powietrza, to jest większe prawdopodobieństwo, że promieniowanie kosmiczne przedrze się przez nie, nie zderzy się z żadną cząstką powietrza i dotrze na przykład do licznika. I dlatego na przykład licznik pokazuje, promieniowanie jest większe nawet do 3 mikrosiwertów, jeżeli jesteś na przelotowej. Kolejny pomiar jest naprawdę ciekawy, bo to jest pomiar, który mi pokazał na dzień dobry 6 mikrosiwertów i to było, no, słuchajcie, na Ziemi. I w zasadzie ten pomiar się niewiele zmienia podczas całego lotu. I na początku myślałem, że po prostu mi się popsuł licznik. Że mi się po prostu popsuł licznik. Ale teraz, z perspektywy czasu, myślę, że tak naprawdę to po prostu mieliśmy na pokładzie samolotu prawdopodobnie ładunek jakiś, znaczy nie bombę, tylko prawdopodobnie przewoziliśmy materiały radioaktywne dla jakichś pomiarów, dla celów medycznych. To mógł być na przykład przewóz Techmexu, taki pierwiastek, jeśli dobrze pamiętam, Techmex, który jest używany potem do wytwarzania krótkopromieniotwórczych izotopów do badania krwi czy badania naszego ciała. No i na przykład produkuje się go w świerku, a potem trzeba go przewieźć do szpitala, gdzie właśnie są na miejscu wykonywane za pomocą tego źródła inne materiały radioaktywne, które potem wykonujemy badania właśnie na przykład tarczycy za pomocą czegoś takiego. I jak widzieliście, tutaj podczas tego lotu Kiedy mieliśmy ładunek radioaktywny na pokładzie, promieniowanie dochodziło do 6 mikrosiwertów, czyli 2 razy więcej niż podczas normalnego lotu, ale to i tak nadal, i to było ile? To było 60 razy więcej niż promieniowanie standardowe tła w Warszawie, ale to nadal były wartości całkowicie, całkowicie bezpieczne. O czym mam nadzieję, że jeżeli ktoś nie pamięta, no to powinien zobaczyć film, co to jest dawka bezpieczna, właśnie jeden z poprzednich odcinków. Kolejne miejsce, słuchajcie, to jest kopalnia rudy uranowej w Kletnie, to jest Pogórze, z tego co pamiętam. Kopalnia Pogórze. Można wejść, jest trasa wycieczkowa, serdecznie wszystkich zapraszam. Możecie wziąć sobą licznik i poczuć <laughs> miejsce, gdzie jest bardzo wysokie promieniowanie. I jak sobie popatrzycie, to tutaj właśnie to promieniowanie mniej więcej 5-6 mikrosiwertów, może czasami trochę więcej w tych okolicach. Czyli tyle, co miałem podczas tego lotu samolotem właśnie kiedyśmy przewozili jakiś ładunek właśnie radioaktywny. Teoretycznie jakbyście przebywali w tej kopalni długo, to byście dość szybko osiągnęli, znaczy szybko, no, przez miesiące osiągnęlibyście swoją maksymalną dawkę roczną. Natomiast w tej kopalni przebywacie tylko chwilę, tak? Podczas wycieczki godzinnej. Jest to nic do waszego czasu. Bo tak jak mówię, dawkę się po prostu kumuluje w waszym organizmie i jeżeli wasz organizm ma czas, ma okresy, kiedy dostaje większą dawkę, a jednocześnie ma czas potem w ciągu roku, żeby się odbudować, no to jest całkowicie wszystko w porządku. Czyli możecie bezpiecznie latać samolotem, możecie bezpiecznie też wejść do takiej kopalni i sobie tutaj po prostu coś pomierzyć. Ostatnie dwa zdjęcia, które teraz widzicie, to jest moje nagranie, kiedy nagrywałem film w Świerku, stojąc na reaktorze. Miałem tam właśnie takie 2 godziny siedzenia w tym reaktorze i powiem wam, że to było chyba najbardziej radioaktywne miejsce, w którym byłem, z wyłączeniem badań medycznych, typu właśnie CT głowy, czy prześwietlenie płuc. Wtedy dostajecie bardzo <laughs> dużą dawkę, tak naprawdę, ale bardzo krótko. Natomiast wtedy przez długi czas, znaczy długi czas, 2 godziny to nie jest zbyt długi czas, ale to jest bezpieczny czas. Niemniej jakby to nie była chwila, to nie było kilka sekund, tylko właśnie 2 godziny siedziałem na reaktorze i tam rzeczywiście promieniowanie było nadal bezpieczne, ale powiem wam, że jakbym włączył licznik, to on był po prostu, to on był pikał po prostu non-stop. Pamiętam, że właśnie, że na początku miałem taki pomysł, że będę nagrywać to z włączonym właśnie tym pikaniem w liczniku, żeby on sobie tak popikiwał, ale się nie dało, bo to jest po prostu tak dużo wydawał tych impulsów, że po prostu zagłuszał mi mikrofon, który wiesz, tutaj by miał licznik, tu był mikrofon i on cały czas tak Więc to było za dużo <laughs> tego i musiałem wyłączyć głos. Nie pamiętam, jaka była tam wartość. Na pewno więcej niż 6 mikrosiewertów było ale nie pamiętam, ile dokładnie tam było. No i przebywacie tam tylko chwilę, tak? Więc jeżeli sobie policzyłem potem dawkę, którą zebrałem, no to też to był jakiś ułamek procenta dawki, którą bezpiecznie może każda osoba wziąć, więc ja jako cywil po prostu dla mnie to nie było znaczenia. Jakbym był pracownikiem elektrowni, to po to właśnie mam przy sobie właśnie taki miernik, że jak przebywam tam na terenie, no to wtedy muszę przechodzić właśnie badania, muszę sprawdzać, czy na przykład nie przebywam przy reaktorze zbyt dużo. Właśnie, bo jest kwestia, że trzeba właśnie wyrobić te 50 mikrosiewertów na rok, przepraszam, 30, tak? 30, ewentualnie 50, jeżeli jest jakaś pilna potrzeba i potem trzeba to odpuścić. Pamiętam, że nie mam tego na filmie, ale pamiętam właśnie, jak żeśmy wychodzili z reaktora, to mnie te bramki, które się tam potem sprawdza, nie chciały przepuścić i się okazało, że na swoim bucie przeniosłem właśnie jakiś pyłek radioaktywny, który właśnie bramka wykryła i potem, że służba pomiarowa właśnie zbadała moje stopy, no i właśnie wykryła właśnie tam na stopie, gdzieśmy tylko szybko przedmuchali moje buty, zdjąłem w ogóle ochroniarz po prostu ten i wszystko było w porządku. Po to się właśnie tam zakłada te fartuchy właśnie i ochraniacze na buty, że no, w reaktorze atomowym, w takim świerku, jest promieniowanie, są materiały radioaktywne, jest pył, może się zdarzyć, że coś leży na podłodze i właśnie po to jest potem ta bramka, żebyście nie zabrali z tego do domu. Żeby przypadkiem nie dostało się wam do płuc, tylko co się dzieje w świerku, zostaje w świerku, tak? Co się dzieje w reaktorze badawczym, zostaje w reaktorze badawczym. No i to działa. I to było jakby najbardziej radioaktywne miejsce, w którym byłem. Można odwiedzić jeszcze wiele miejsc. Można pojechać do Czarnobyla, można pojechać na przykład na Trinity, czyli do miejsca, gdzie był wybuch pierwszej bomby atomowej. I tam wszędzie to promieniowanie jest w zasadzie promieniowaniem tła. Katastrofy nuklearne, katastrofy po wybuchach atomowych, katastrofy po wybuchach, po awariach elektrowni, to nie jest wyłączenie danego terenu na zawsze, to jest tylko wyłączenie czasowe danego obiektu. Można potem tam posprzątać i mogą normalnie tam mieszkać ludzie. Jak się Wam podoba, łapkę w górę, jak się Wam nie podoba, łapkę w dół. Subskrybujcie ten kanał, bo nigdy nie wiecie, kiedy będzie następny odcinek. Trzymajcie się, hej!